Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Dzisiaj dalsza część cyklu Ugruntowany Trener. Dzisiaj mówimy sobie o improwizacji trenera. Co to znaczy? Improwizacja jest to odpowiednie dobranie ćwiczeń albo odpowiednia zmiana ćwiczeń względem zaplanowanego dnia, zaplanowanego treningu w danym dniu. Z różnych względów może dojść do tego, że klient przychodzi zmęczony, przychodzi z jakąś kontuzją, bo poszedł wcześniej pograć w piłkę, bo dzień wcześniej poszedł biegać, co nie było ujęte w planie treningowym. No i mamy zgrzyt, ponieważ załóżmy, że chcieliśmy wykonać trening na nogi, a te nogi są wyłączone z akcji, ponieważ wczoraj była piłka nożna i jest słabo. I co możemy zrobić? Przychodzi taki klient i mówi: wiecie co, ja dzisiaj nie dam rady, może zróbmy klatę, zróbmy górę. A sugeruję coś zupełnie innego. No i co począć? Możemy to spróbować rozwiązać na trzy sposoby, czyli pójść za wskazówką naszego klienta, co może nam skutkować tym, że taka sytuacja się powtórzy na takiej zasadzie, że klient może zobaczyć małą furtkę, że a dobra, to jak raz mi się udało coś pozmieniać, to ja pozmieniam to jeszcze raz i runie nam plan treningowy. Druga rzecz, możemy pójść nadal z planem, nie brać pod uwagę tego zmęczenia, które nastąpiło dzień wcześniej, co nie jest do końca dobre, ponieważ możemy doprowadzić do jeszcze większych zniszczeń włókien mięśniowych i będzie słabiutko. Trzecie wyjście, tak pozmieniać, czyli zaimprowizować, pozmieniać ćwiczenia tak, aby te nogi nadal były lekko ruszone, ale żeby nie dokonać większych zniszczeń. Paradoksalnie, jak mięśnie, które są bardzo zmęczone, mamy domsy, można zrobić lekki rozruch na nich i to powinno pomóc. No chyba że jest naprawdę źle i oprócz tego, że mięśnie są zmęczone, jest zmęczony układ nerwowy, widzicie, że klient jest absolutnie nieskoncentrowany, no to odsyłam Was do filmiku, który był wcześniej na temat 4 kryteriów oceny naszego podopiecznego, który przychodzi na trening w danym dniu. Tam jest więcej informacji na ten temat. A wracając do naszego tematu improwizacji. Taka improwizacja zawsze jest oparta o wiedzę danego trenera. To są lata doświadczeń i duży wachlarz ćwiczeń, które można wpleść, którymi można sobie żonglować tak, aby bodźcować nadal to, co chcemy bodźcować, ale nie tak mocno, biorąc pod uwagę na przykład zmęczenie z dnia poprzedniego.
Czyli tak pokrótce podsumowując, improwizacja jest czymś bardzo pożądanym. Jeżeli jesteś trenerem personalnym, trenerem grupowym, twój wachlarz ćwiczeń powinien być jak największy. Powinieneś znać mnóstwo różnych ćwiczeń, a i również znać dokładną technikę tych ćwiczeń, to już zupełnie abstrahując od tematu, tak aby można było interweniować w momencie, kiedy dany klient ma jakiś problem. Cóż więcej. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania do tego, to zapiszcie w komentarzu, albo wyślijcie do mnie maila, albo informacje na Instagramie może być. Postaram się odpowiedzieć. Do zobaczenia.